Zanim Adam Rozwadowski założył z żoną enel-med, pracował w firmie energetycznej Stoen. W branżę medyczną wszedł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. I to mimo, że nie jest lekarzem, a inżynierem. Ukończył Wydział Elektryczny Politechniki Gdańskiej. Rozwadowscy zaczynali od prywatnej kliniki stomatologicznej na warszawskim Zaciszu. To tam zaczyna się historia firmy. Już po kilku latach Rozwadowscy rozszerzyli jej działalność o część ogólnomedyczną. Trafili w dziesiątkę. Coraz większe grupy klientów, coraz większa liczba pracowników, coraz większe przychody doprowadziły do decyzji o budowie szpitala Zacisze. Rozpoczął on działalność w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Oferuje między innymi zabiegi z zakresu chirurgii dziecięcej, naczyniowej ginekologii oraz neurochirurgii. Wtedy także enel-med uruchomił system abonamentów medycznych skierowanych do klientów korporacyjnych. Widziałem dużą szansę rozwoju w tej formie finansowania opieki medycznej, wspomina Adam Rozwadowski i nie mylił się. Dziś jego firma leczy ponad sto pięćdziesiąt tysięcy pracowników z ponad tysiąca ośmiuset firm. Rok po otwarciu szpitala Zacisze firma rozpoczęła tworzenie sieci wieloprofilowych oddziałów w największych polskich miastach. Co nietypowe, zlokalizowane są one w nowoczesnych biurowcach albo centrach handlowych, na przykład w Warszawie, w Arkadii, Blue City oraz Promenadzie. Za krok milowy właściciele uważają rok dwa tysiące jedenasty. Wtedy enel-med zadebiutował na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych. Pozyskał dzięki temu trzydzieści pięć i pół miliona złotych. Dzięki tym środkom powstał drugi w Warszawie szpital Centrum, przychodnia wieloprofilowa w Gdańsku i pracownia diagnostyczna w Koninie. Dziś enel-med jest jednym z głównych graczy na rynku medycznym. Zatrudnia niecałe dwa tysiące osób, w sumie ma dziewiętnaście placówek medycznych, dziewiętnaście wieloprofilowych przychodni, dwa szpitale, a przychody z dwudziestu siedmiu milionów złotych w dwa tysiące trzecim roku wzrosły do dwustu milionów w dwa tysiące trzynastym. Adam Rozwadowski, jego żona Anna i synowie Jacek oraz Bartosz mają prawie siedemdziesiąt procent akcji swojej firmy.